6 rano, trochę później, 6:30 chyba już. Godzina może przespałem, to też takie spanie, bardziej czuwanie niż spanie. I zaraz się zacznie. I co, za 2 godziny się obudzę, noga będzie boleć. No nic fajnego, ale trzeba to zrobić. Wyśpię się później, jak mnie uśpią w sumie. Ja nie potrzebuję motywacji do walki, ja po prostu to lubię robić, zawsze to lubiłem robić. Rywalizacja sportowa to jest coś, gdzie się spełniam, gdzie po prostu czuję się sobą i jestem spełniony, trenując, po czym wychodząc i sprawdzając się na ringu, to jest coś wspaniałego dla mnie, także lubię to robić i będę to robił, dopóki mi zdrowie pozwoli.
Kontuzja Janka Błachowicza a bez wątpienia mocno krzyżuje mu jego plany na przyszłość, ale mam wrażenie, że ta kontuzja była tylko i wyłącznie pogłębienie i jakieś tam perspektywy dalsze tej kontuzji to tylko kwestia czasu, bo on z tą kontuzją borykał się już parę miesięcy, chyba 3 czy dwie ostatnie walki, walczył tak naprawdę z zerwanymi wiązadłami, no ale w końcu nie wytrzymało. Szkoda, bo w bardzo złym momencie przydarzyła mu się ta kontuzja. Ja nie mówię o czysto finansowych aspektach, bo wiadomo, że dla każdego zawodnika, który szykuje się do walki, kontuzja to jest strata pieniędzy, z których on tak naprawdę żyje. No, wyobrazić sobie można sytuację, kiedy nagle tracicie dobrze płatną pracę i nie macie perspektyw na kolejny zarobek. I to na pewno Janka boli, ale miejmy nadzieję, że gdzieś tam finał tego wszystkiego będzie szczęśliwy. I należy tylko i wyłącznie trzymać kciuki, aby Janek wrócił do tej sprawności, którą miał przed walką choćby z Sokoudjou.
Ta kontuzja to już jest stara sprawa strasznie, ona gdzieś od 3 lat się za mną ciągnie. Ona się zaczęła na treningach w Holandii, gdzie się szykowałem jeszcze do rewanżu z Sokoudjou. To tak mi się wydaje, że tam się to wszystko zaczęło, bo tam pierwszy raz poczułem to kolano, że coś jest nie tak. Nie? A potem się to za mną ciągnęło. Przed Houstonem Aleksandrem, no i finalnie teraz przed KSW 25. Po prostu już nie wytrzymało. Mięśnie już tego nie trzymały, tego zerwanego wiązadła. Strzeliło 2 razy. I stwierdziłem, że bez sensu byłoby przegrać w ten sposób walkę, że kolano mi ucieknie podczas walki, nawet przy próbie mojego jakiegoś ataku i tak przegrać walkę. I stwierdziłem, że trzeba walkę odpuścić, no i zrobić operację.
No więc gdy już podjąłem decyzję, że trzeba operować to kolano, udałem się do Centrum Medycznego MML, gdzie są mega specjaliści, wiedziałem, że się mną dobrze zajmą, no i podpisałem niezbędne papiery i no już nie było odwrotu w tym momencie, już czekałem na operację.
A, dobrze.
To gdzie ja idę? Aha. Nic nie wiem. Idziemy do mojej celi. Jednoosobowa. Popatrz. Tak można mieszkać. Można zaprosić kogoś. Popatrz, łóżeczko, telewizor, kibelek. Dobrze jest. Przetrwamy tutaj te parę dni. Nie no, fajnie, fajnie. No jest to dzień przed operacją, także na razie jeszcze do końca nie myślę. Staram się wyluzować. Jakieś spotkania z lekarzami mówią mniej więcej, co mnie czeka.
No chcemy jutro zacząć koło 7, nie?
No to dobrze.
Czyli tak, na czczo na pewno. Dzisiaj kolację, ewentualnie jakby coś tam chcieć zjeść, to można się napić. Chyba znieczulałem pana tam poprzednio do tego gardła czy do tego nosku, tak?
No wiem, wiem.
Pamięta pan? No wszystko dobrze.
Pięknie, idealnie.
Znaczy w sensie operacji, bo no i znieczulenia.
A, to też, no. Obudziłem się po.
Tak.
Nic nie czułem.
Uczuleń żadnych nie ma też, nie? Nic tam.
Nie, nie, nie. No ale na razie na spokojnie. Myślę o tym, żeby przespać noc. No zawsze jak ten, właśnie, nie wiem, czy podróż, czy właśnie szpital, czy ogólnie nudna sytuacja, to mam parę gierek, nie są to jakieś mega nie wiadomo co za gierki, tylko takie głupoty, żeby zabić czas. Wiem, co mnie czeka po najgorsze 2 tygodnie. Pierwsze po operacji, bo ani się zesrać porządnie, <laughs> ani nic. Wiesz, człowiek jak docenia później właśnie możliwość zwykłego spaceru z psem, nie? No ale co, już raz przetrwałem, przetrwam to drugi raz. Wrócę sobie silniejszy, no. Muszę to zrobić, żeby już nie myśleć o tym kolanie, tylko trenować normalnie. Stresik przyjdzie jutro, ale na szczęście doktor mi obiecał dobre, dobre dragi, także będzie dobrze. No, ale jestem przygotowany. Książka o zombie, gram w zombie, jeszcze Wolverine później poleci. Ogólnie jestem fanem zombie i w głębi duszy bardzo bym chciał apokalipsę zombie, żeby przyszło. Ja uważam się za silnego psychicznie, no ale na parę chwil przed operacją już zaczynam myśleć i stresik jest coraz większy, bo to nigdy nie wiadomo tak naprawdę, co się może wydarzyć, także no nie jest fajnie.
Jeszcze pan tu dopiszę, nie zgłaszam tam, że tam jakieś ograniczenia. Nie, żadnych.
A, czyli nie zgłaszam, tak?
Tak, że tak żadnych ograniczeń co do postępowania medycznego. No nie ma pan jakichś tam zastrzeżeń. Czegoś by pan nie chciał albo coś. Czasem.
Nie wiem, no żebym się nie obudził bez nerki w ogóle.
On... Proszę pana, ale jak to? Wszystko już zakontraktowane.
Już jest?
Te kapcie pan zakłada i czepek na głowę.
Ja mógł w ogóle coś takiego na co dzień chodzić, nie? Zabiegiem. Już po prostu chcę mieć to za sobą, tak? Już jest na chwilę przed operacją, już nie chcę o tym myśleć, chcę już tam być na tym stole i już mieć to wszystko za sobą.
Proszę bardzo.
5 minut przed operacją to pamiętam tylko tyle, że zastrzyk w kręgosłup, znaczy najpierw kroplówka, tam dostałem te obiecane dragi, zakręciło się w głowie, zastrzyk w plecy, znieczulenie poszło i ja potem już odpłynąłem, także nie pamiętam nic oprócz tego, że się obudziłem i wbrew pozorom czułem się fajnie. Myślałem, że będę czuł się, tak bym dostał, nie wiem, młotkiem w głowę i leżał taki, no, zamroczony, a czułem dość szybko doszedłem do siebie po tej narkozie i czułem się okej. Pokroili, zrobili, teraz 2 tygodnie pocierpieć i później już będzie z górki. Także się cieszę z tego powodu. A sama operacja dla mnie była, no, znaczyła bardzo dużo, była dla mnie bardzo ważna, bo przez te jakby 3 lata bez tego wiązadła trenowałem cały czas myśląc o tym kolanie, tak? Nie umiałem się skupić w 100% na treningu, tylko myślałem o tym kolanie, no i mam nadzieję, że teraz już tego nie będzie, że będę po prostu, moja głowa będzie czysta i będę myślał o robocie, a nie o tym, jak stanąć, żeby kolano nie strzeliło, nie uciekło na bok. Później komercja, tandeta. To jeszcze da się obejrzeć, jak nic nie ma. Proszę, to jest klasyk. Zbuntowany anioł. Pięknie. Jak ona biega w ogóle dziwnie. Milagros. Natalia Oreiro, dobrze pamiętam jeszcze. Kiedyś wyjdę do tego, do walki, do tej piosenki. Kłamio doro. Jakoś tak szło, nie? No ta noc była przesrana, ale to zawsze pierwsza noc po operacji to jest najgorsza. Ale na szczęście panie to o mnie zadbały. Nafaszerowały mnie chemią i jakoś przetrwałem. A dzisiaj już jest luzik. Od rana nic nie wziąłem, już nie boli. Będzie dobrze. Jutro wychodzę. No i w sumie co, będę robił to samo co tutaj. <laughs> Leżał <laughs> i tu przełączał kanały. Ale to już w domu, to już inaczej. No i zacznie się rehabilitacja, to też się będzie coś działo, się będę przemieszczał.
O, mama dzwoni. No halo. W przebudzeniu, tak jak mówię, czułem się bardzo dobrze. Wiadomo, przyszli do mnie lekarze, sami zapytali, jak się czuję. Mówię, że okej. Zapytałem ich, jak w ogóle poszło, to jak ile trwało. Powiedzieli, że bardzo szybko, sprawnie, że byłem dobrym pacjentem i że są sami z siebie zadowoleni, że tak dobrze to poszło.
Nasz kolega Janek miał wielokrotne urazy kolana w przeszłości w wyniku uprawianego sportu. Doznał urazu skrętnego kolana bodajże dwukrotnego, co skutkowało tym, że w kolanie zostało zerwane więzadło krzyżowe przednie. Po zrobieniu diagnostyki rezonansu magnetycznego okazało się, że więzadło jest urwane i należy tą dolegliwość leczyć operacyjnie. Zrekonstruowaliśmy więzadło krzyżowe przednie w kolanie Janka. Z tego co wiadomo, to Janek już przeszedł taką operację wcześniej drugiego kolana. W chwili obecnej Janek już jest po operacji i zaczynamy rehabilitację.
Dla mnie zdrowie jest najważniejsze, tak wydaje mi się, że dla każdego człowieka zdrowie jest najważniejsze. No ja zarabiam swoim ciałem walcząc, czyli każdy jakby centymetr mojego ciała musi być w 100% sprawny. Dlatego też wybór Centrum Medycznego MML to nie był przypadek, tak? Wiedziałem, że tam są konkretni ludzie, znają się na swojej robocie i wiedziałem, że tego nie zepsują i że będzie wszystko tak, jak ma być, elegancko i dlatego też wybrałem się tam i wiem, że dobrze zrobiłem, tak? Wszystko idealnie poszło po operacji, te parę dni, które tam spędziłem, zajęli się mną jak nie wiem, jakby w hotelu sześciogwiazdkowym, nie wiem, czy takie w ogóle są, ale tam tak było, tak mi się wydaje. I w tym miejscu się mogę, chciałbym im też podziękować właśnie za całą tą robotę. Moje wyjście ze szpitala, w sumie z Centrum Medycznego ML, zbiegło się z bardzo miłą sytuacją, bo jak ja wychodziłem, akurat odbywało się tam wigilika tego właśnie centrum i było bardzo dużo ludzi. Były też zaproszony Daniel Omielańczuk, Piotr Strus, także było miło ich zobaczyć, wychodząc ze szpitala. Przy okazji zjadłem coś dobrego, <laughs> napiłem się coś dobrego, także fajnie, że wychodzę i tyle znajomych twarzy, także że od razu głowa po prostu inaczej zaczęła myśleć. Już wiedziałem, że pewien etap jest skończony, zaraz zaczyna się nowy. Freedom! Teraz już będzie też inaczej człowiek będzie psychicznie odpoczywał, tak? Że już będę w domu, już będę jakby u siebie, tak? I zaczyna się jakby nowy etap. Jeden się zamknął, teraz pora na drugi. No tak. Chodź. Każdy, kto przechodził rehabilitację, wie, że to jest ciężki kawałek chleba i naprawdę ciężki, można powiedzieć, trening, tak, żeby doprowadzić tą nogę do 100% sprawności. Także skończyło się jedno, zaczyna się drugie. Także co? Walczymy.